Nie szukaj miłości, gdzie nie ma ich. Nie szukaj miłości na siłę z kimś, kto chciałby na chyba, ale gdyby y, to tylko w marzeniach, tam gdzie jego sny. Poszukaj miłości w realu, nieważne, że będzie padało, niezależnej od pogody, odpornej na niewygody. Nie sztuką nazbierać ich dużo, trzeba je udźwignąć jeszcze i wrócić do domu przed burzą. Pomimo iż padają deszcze. O, Pamiętna ta nasza wycieczka, Zabrała mnie sąsiadeczka. Nagle zza góry huki i gromy, Gdzie my się teraz schowamy? Jacek jest z cukru i się roztopi, śmiała się ze mnie, a tylko kropi. Gdy założyłem pelerynę, to ona weszła pod rynnę. A ja jej mówię, że dam rady i udowodnię dla zasady, jam ci nie z cukru i dla parady. Zmoknę na deszczu z nią cały. Tak to przeszliśmy kilasków dwadzieścia. W śpiewie i tańcu mijały nam szczęścia i ubywało pomału drogi, chociaż otarte do krwi były nogi. Szukać miłości na siłę nie można, bo to rzecz bardzo groźna. Miłość prawdziwa rodzi się w trudzie i taka za tobą wszędzie pójdzie. Eee, pójdzie.